Nie no, mało HP, kurde, trzeba Sprite'a. Chyba jednak trzeba Sprite'a załadować tak z 10 sztuk. 0 HP challenge. Śmierć przyszła po chłopa jednak. Ja nie wiem, co się stało. Ja pierdzielę, co ta gra. Ej, dobry czas bym miał. Kurde, patrz, już bym pewnie dojechał. Głód go zabił. Ja pierdzielę. Jest taka mechanika, że tracisz tam 1 HP co jakiś czas, bo nie jesz. Czyli to 1 HP jest niezauważalne. Jeśli mamy odrobinę tego, nie wiem, na przykład mamy pół HP, to tego nie widzimy. A jak ja miałem 1 czy 0, to mnie zabił ten głód. Mechanika niezauważalna przy jakiejkolwiek większej, nie wiem, niż 1/4 ilości HP. I akurat teraz musiało. A zaraz bym się uleczył.